I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying
Dzień dobry. Siódma dwadzieścia siedem. Jedziemy dzisiaj do Galway. Spędzę dzisiaj ponad sześć godzin w aucie mojej nauczycielki. Nie jestem na to dobrze przygotowana. Weronika, po jaką cholerę ty jedziesz o ósmej rano na drugą koniec Irlandii? Mamy dzisiaj e, finały naszego Under sixteen Boys siatkówkarzy i zostałam zaproszona przez nauczycielkę, bo zabrała Pusheen Boya, zabrała wszystkie moje koleżanki i powiedziała: wiesz co, Wera, ty też możesz jechać. I powiedziałam: naprawdę? Pozwoli mi pani? No i jadę, bo nie mam nic lepszego do robienia i właśnie się dowiedziałam, że my wrócimy e, za dziesięć godzin, czyli o osiemnastej. Ja myślałam, że my wrócimy, nie wiem, o czwartej? O drugiej? A tu dupa, a widzę Pusheen Boya. Hello, Pusheen Boy! Dobra, spieprzam na dół, bo się spóźnię. Jadę! Pa! Kończę! Ty wiesz, że ja wracam o osiemnastej? Aj, to źle, ja nie wiedziałam! A już za, już za późno, muszę. A tu jest mój kocek! Będziesz tęsknił? Pa.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade.
Miralowy Iced Vanilla Berry, what the hell, oh my god. Widziałam to wszędzie na TikToku. Niestety nie jest moje, więc oh, oh my god, o, ale nie, więc niestety nie będę mogła wypróbować, e, ale muszę sobie kupić. Wow, oh my god. Jesteśmy w Galway i jesteśmy w jakimś, nie wiem, petrol station i zatrzymaliśmy się, żeby trochę zjeść, zjeść, żeby trochę zjeść. E, I jedziemy dalej. Za jakieś trzydzieści minut będziemy w naszej, naszej destination e, i jedziemy w aucie z nauczycielką moją starą od angielskiego i plotki są zajebiste. Więc tak, e, no, za niedługo będziemy i Pusheen Boy jest referee, czyli nie pamiętam, jak to się nazywa po polsku.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's Wrong and why you never said you felt that way.
I guess
you're trying to stay strong and fake a smile until I look.
Więc jesteśmy w Galway. <laughs> Question mark? Jesteśmy w Galway? Pytajnik? A w jakimś zadupiu, bo zaparkowaliśmy z dwadzieścia minut od tego uniwersytetu, do którego teraz idziemy. E, oni zaparkowali gdzieś indziej, bo tak jak mówiłam, znaczy w sumie jest miejsce w autobusie na więcej osób, ale zdecydowałyśmy, że my chcemy w aucie, bo w aucie mogą, możemy plotkować e, i w aucie możemy słuchać muzyki i jeszcze ten bus driver jest dupkiem, bo nie pozwalał, nie pozwalał ani picia, ani jedzenia i zdecydowałyśmy, że dupa, idziemy do auta. Mamy wodę dla graczów, a ja będę, ja będę flirtowała z referee. Pa! Dupa! Pa, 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 zupa, pa, zupa!
Fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be.
Zaczyna się. Tak wygląda mój face paint. Grają nasi chłopacy, nie Pusheen Boy. E, niestety. No i e, super excited, to jest mój pierwszy finał taki szkolny i będziemy chantować. Woo! Who gave it to you?
Let's go, Grange! Let's go!
This is so bad. Let's go, Grange! Let's go! Let's go, Let's go! Przegraliśmy.
The one that has the coach shirt.
I dupa.
I was second or something.
So we lost. Um.
Womp womp.
I mieliśmy zajebisty chance i wszystko, ale niestety nie wygraliśmy. W ogóle byli jacyś niewyluzowani, jacyś tacy zestresowani.
They look like G A A players.
Some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you
Jestem w domu i z tego, co widzieliście, to normalnie crazy dzień. Tyle się działo. Spędziłam chyba dzisiaj łącznie sześć godzin w aucie. Myślałam, że będzie nudno. Zabrałam ze sobą książkę, zabrałam ze sobą słuchawki, ale było naprawdę fajnie. Plotkowałyśmy, słuchałyśmy muzyki, śpiewałyśmy. Eee, no i nie nudziłyśmy się. Miałam takie momenty, gdzie musiałam odpocząć chwilę, bo mnie mu, tak mnie boli gardło po tym całym darciu się na całe boisko. Normalnie darłam się tak i nawet nie wygrali, ale jest okej, za rok może wygrają coś, albo Pusheen Boy coś wygra, albo moje przyjaciółki coś wygrają. Może wtedy będę mogła woohoo, śpiewać i, i takie rzeczy. E, nie wiem, trzymam kciuki. E, dostali drugie miejsce, więc w sumie też dobre, ale oni w ogóle byli tacy zmęczeni, jak oni zaczęli grać i w ogóle się nawet nie starali, więc nie wiem, czy oni się już poddali, czy co, ale ja miałam takie what the fuck, guys, mój pierwszy finał i wygracie jak dupki, naprawdę, więc yy, no, byłam hashtag disappointed. A teraz sobie robię jedzenie, robię sobie ramena, właśnie zjadłam zupę pieczarkową. E, oczywiście jechaliśmy z Galway, więc byliśmy w dwóch, nie, jak jechaliśmy, to stopowaliśmy się, w dwu, zatrzymywaliśmy się w dwóch miejscach, a jak wracaliśmy, to tylko w jednym. E, I jest taka restauracja, która zawsze jak gdzieś jedziemy, zawsze tam wstępujemy. Kamil, to jest taka tajska i oni mają takiego dobrego kurczaka z ryżem, normalnie jest zajebisty. I miałam nadzieję, że e, wylądujemy tam, ale niestety nie wylądowaliśmy, nawet żadnego nie zobaczyłam na drodze. E, niestety jestem bardzo sad, bo on jest Przepyszny. I ta tajska restauracja, ona jest tak bardzo tutaj widziana, tak samo jak McDonald's, ona jest normalnie wszędzie. I my też niedaleko mojego osiedla też mamy tą restaurację i zamówiłam od niej kiedy właśnie te, tego samego kurczaka z ryżem i nie smakował mi, był taki gumowy i ja to on the spot zamawiałam, nie że zamawiałam przez jaką, jakąś aplikację, więc uh, hashtag disappointed even more. Normalnie zobaczcie, zebrałam tyle niepotrzebnych rzeczy. Tego nawet nie używałam, by the way, to pachnie przepięknie, polecam. Książkę zabrałam, nie czytałam, to nie zakładałam na włosów, kasy nie potrzebowałam, ładowarki nie potrzebowałam, a to mundurek, który znikł.
Think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless.